Zaraz wszystko wyjdzie w praniu. Ja poproszę może do pierwszej gry, jaką będzie alfabet. Poproszę Daniela i Łukasza. Proszę bardzo. Daniel i Łukasz. I już szybciutko tłumaczę, na czym polega alfabet. Zaraz do nich dołączą pozostałe osoby. Oni zaczną. Słuchajcie, alfabet polega na tym, że wybieramy teraz miejsce, w którym ma dziać się scenka. Pierwsze miejsce, proszę bardzo. Piekło. Świetne miejsce. Ciekawe, skąd masz takie skojarzenia. Piekło. Chłopaki będą musieli ograć jakoś miejsce piekło. I teraz tak. Cały pis polega na tym w tej zabawie, że muszą kolejne swoje zdania, będą rozmawiać ze sobą, prowadzić dialog. Kolejne kwestie muszą zaczynać się od kolejnych liter alfabetu. No, prawda? Oczywiście nie używamy polskich liter typu O, E i tak dalej, Y także nie. Natomiast lecimy od A, kończymy na Z. Jak Łukasz zacznie od A, Daniel musi powiedzieć na B i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam wszystkich, stańcie za chłopakami w rządkach. Jedno utrudnienie polega na tym, że jak ktoś przez dłuższy czas nie może wymyślić żadnego słowa rozpoczynającego kolejną kwestię, to wtedy krzyczymy giń i taka osoba ginie, czyli idzie na koniec po prostu rzędu i gra kolejna osoba, ok? Ja wiem, że ja to mgliście tłumaczę, ale straciłem głos i nadrabiam po prostu urokiem osobistym. Giń, dzięki. To ja może poprowadzę zza kulis. Tak, ja też ciebie lubię. Słuchajcie, to co? Wszystko jasne? Jeżeli coś nie jest jasne, na pewno wyjaśni się w trakcie gry. To co? Zaczynamy. Uwaga! Start!
Na A.
Widziałeś tego?
Gin! Prawda, że śmieszne?
Ale tu ciepło.
Bardzo ciepło, Jezu.
Ciebie też tak rozgrzało?
Dlaczego pytasz?
Bo mi gorąco.
Fatalnie wyglądasz.
Gdzie tam?
Huki słyszę cały czas, mi najbardziej uszy bolą.
I co jeszcze słyszysz?
Jęki. I co jeszcze?
Dobrze jest wszystko. Czemu chcecie, żeby oni zginęli?
Jęki słyszę.
Jakie jęki?
Spokojnie. Gin! Teraz było gin, a teraz nikt nie powiedział gin. Dobra?
Krzyki, jęki, coś jeszcze?
Lubię te ciepło.
Ładnie możesz się opalić.
Może, a może nie. Nie wiadomo, dziwny ten ogień.
Nie wiadomo, nie wiadomo.
O czym ty mówisz?
Przecież mówię wyraźnie.
Raczej nie.
Sorry.
Tu ci wybaczę. To wada wrodzona.
Gin.
Uwierz, jak mogliśmy się tutaj znaleźć. Wrzucił nas ktoś, tak myślę. Za nic, za... nie wiem. Zaprawdę, masz rację.
Super, dziękuję bardzo, wielkie brawa. Słuchajcie, żeby też im pozwolić jakby przynajmniej ten, dajmy im te 2-3 sekundy, ok? Jeżeli po 2-3 sekundach ktoś nie będzie mógł nic wymyślić, zresztą widzicie, jak oni reagują, sami po prostu giną, popełniają samobójstwo i to jest okej, więc z tym gin też uważamy, żeby nie wchodzić może im w kwestię. I teraz słuchajcie, kolejna sytuacja lub miejsce.
Kościół.
Piramida. Ja nie wiem, co ty wciągasz, ale potem się podziel. Dobra, uwaga, piramida, jedziemy.
Ale wysoka ta piramida.
Bardzo wysoka, bardzo.
Czy widziałeś coś wyższego od tej piramidy?
Długo by szukać.
Ewentualnie choć coś zbudujemy.
Faraon nie zezwoli.
Gdyby on się na tym znał, dalej by rządził.
Husaria może nam pomoże.
I kto jeszcze?
Jaśnie państwo, wysoko postawieni.
Królowie i królewny.
Lub też duchowni?
Łotysze!
Może i tak.
Nie wiem, co z tym zrobić, fantem.
Otóż to.
Prosta sprawa, zbudźmy piramidę.
Rozwiązanie jakieś to jest.
Super sprawa, tylko nas zamkną.
Tak myślisz?
Uważam tak.
W zasadzie masz do tego prawo.
Zawsze mam do wszystkiego prawo.
Wielkie brawa, no super, brawo. Teraz Dominik i Łukasz zaczną i kolejna sugestia. To nie musi być miejsce, może być też sytuacja jakaś. Klub gejowski. Ciekawe, czemu tak pomyślałem. Nie, nie. Coś jeszcze?
Na porodówce!
Porodówka. Proszę bardzo, porodówka.
Ależ mi żona zara będzie rodzić!
Które dziecko? Ładne dziecko.
Bękart! Dlaczego pan pyta? Przecież się poznaliście dopiero miesiąc temu.
Ewentualnie możesz mieć rację.
Faktycznie, mogę mieć rację.
Gin. G.
Głupiś pan. Tak tylko powiedziałem.
Husaria może się dołączyła.
I co jeszcze?
Ja wiem.
Gin. L, L.
Lubię takie dzieci. Łukasz go nazwę. Może być. Najlepiej by było. Lubię Łukasza. Ogromne rosną takie dzieci i całkiem można popatrzeć na mnie na przykład. Pan żartuje.
Gin.
Raczej nie mógłbym żartować, poważnie mówię, ogromne.
Sam widzę teraz, coś mi ślepota. Jakby pan utył nagle.
Trochę tak.
Utył pan.
Gin. T.
W zasadzie teraz trochę zmalałem.
Nie, bo utył pan. Dobrze.
Pogubiłem się.
U było W.
Dobrze jest.
Dobra, ja ginę znowu, dobra.
Zasadniczo dziwna ta porodówka jest.
Dobrze, i ostatni raz. Kto z was jeszcze nie zaczynał? Kto nie był w pierwszej parze? Dobra, Rafał i Tomek, proszę bardzo. Kolejne miejsce. Pogrzeb. Basen, co jeszcze? Winda, winda, fajne miejsce, winda. Jedziemy, windą.
A na które jedziesz?
Będzie tak ze 40 piętrów w górę, panie.
Czy to jakaś zorganizowana akcja?
Daleko.
Daleko jadę.
Eskimosi też tak mówili, jak jechali na Antarktydę.
Florencja też.
Gdyby tak było, to już by jej nie było.
Husaria też jechała.
Irak odwiedzili podobno.
Jamajkę.
Karaiby.
Lub też jakąś inną wyspę.
Łotwę.
Myślisz, że Łotwa jest wyspą?
Na P.
Otóż to.
Polska przez nią płynie.
Rosja tam nie leży gdzieś obok?
Szwecja ich atakuje?
Trochę zboczyliśmy z tematu tak w tej windzie.
Uwagę przykuł mój ten napis.
Widzisz tam jakiś napis?
Zobacz, napis.
Dzięki wielkie. Dziękujemy bardzo. Wielkie brawa. Fajne?